Siemaneczko, cześć wam wszystkim. Kurczę, wiecie co, słuchajcie, doczekaliśmy się następnego, nie wiem jak to nazwać, moda, haka, cheata, kurczę, w World of Tanks. Tak jak widzicie, na razie mam tutaj ten filmik na pauzie. Może się ten ktoś nie pogniewa, że ten filmik jego wrzucam tutaj na mój kanał. On nie będzie w całości, będzie pocięty. Chodzi mi o to, żeby wam pokazać, na co się możemy w najbliższym czasie przygotować. I naprawdę nie zdziwcie się, jak będziecie szybko bardzo ginęli, jak nawet nie będziecie wiedzieli skąd, kto, jak, skąd was, kto do was strzela i tak dalej. Dobra, wiecie co, może tak, może wystartujemy ten filmik na momencik. Tutaj głosów nie będzie wrzuconych, tylko w jednym momencie będzie głos, ale to powiem wam później dlaczego. I teraz tak, zobaczcie, tu wszystko jest zamazane, nie widać żadnych graczy, nie ma nic, na pierwszych tierach jest filmik wrzucony i puszczam wam teraz kawałek filmu, obserwujcie minimapę. Startujemy. Zaczyna się bitewka i zobaczcie teraz, patrzcie na minimapę. Czas, odliczamy czas do początku bitwy, zobaczcie, na minimapie pokazały się te białe strzałeczki. Po drugiej stronie w bazie przeciwnika to są przeciwnicy właśnie. Nie widzimy ich, normalnie nie są wyspotowani, a na minimapie mamy wszystkie pokazane ruchy, jakie przeciwnik wykonuje. Widzicie? I teraz tutaj sobie ten ktoś jedzie. Mamy cały podgląd sytuacji. Widzicie, tam był przeciwnik, nie był podświetlony, a był widoczny. Ktoś tu strzela. Tych dwóch już widzimy, reszty nie widzimy. Także no tak to wygląda w tej chwili. Nowe takie coś się pokazało. Zobaczcie, kurczę, i jak to wejdzie, jak się to rozprzestrzeni w grze, możemy mieć mały problem. Dobra, widzieliście sami, jak to wszystko wygląda. Zatrzymam teraz filmik i cofniemy się do początku tego filmu jeszcze. Teraz to będzie już z głosem puszczone, bo chodzi mi o to, żeby wam pokazać, jak ten mod będzie działał.
Także podsumowanie takie krótkie. Ten mod pokazuje dokładną pozycję przeciwnika na minimapie. Bez względu na to, czy jest wyspotowany, czy nie, zawsze widzimy, gdzie przeciwnik jest w tym momencie. I teraz zobaczcie sobie początek filmu. Posłuchajcie, ważna sprawa. Ten mod działa tylko wtedy, kiedy my go mamy w naszej drużynie i dajmy na to, ustawiliśmy się z kolegą, który wystartuje na raz, dwa, trzy i pokaże się w przeciwnej drużynie, czyli musimy mieć ten sam mod zamontowany, grać przeciwko sobie, żeby on zaczął działać. Tak to w skrócie działa. I zobaczcie, oni startują na raz, dwa, trzy. Posłuchajcie.
3, 2, 1, go.
Słyszeliście? 3, 2, 1, go. Wystartowali, pokazali się w przeciwnych drużynach, mod zadziałał. No i tyle, no, także no kurczę, znowu następne dziadostwo się robi, jak to zacznie działać w wocie, bo jest taka szansa, że jak ten mod, hack, cheat, nie wiem jak to nazwać, rozprzestrzeni się. Teraz na przykład wygląda tak, że musimy mieć z kolegą ten sam mod, jeszcze raz powtarzam wam, i wystartować w dwóch przeciwnych drużynach, żebyśmy przeciwko sobie walczyli, ale hipotetycznie, dajmy na to, ten mod się rozprzestrzeni i niech będzie, jest milion graczy w WOTA i ten mod ściągnie sobie 500 tysięcy graczy. To zobaczcie, jaka już jest szansa, i nie muszą być wtedy znajomymi, jaka jest wtedy szansa, że na przykład pokaże się ktoś w przeciwnej drużynie z tym samym modem, co my mamy. I już mamy, kurczę, przeciwnika na patelni. On nas zresztą też ma, jak na patelni. Możemy strzelać w ciemno. Jest duża szansa, że trafimy przeciwnika, nie widząc go nawet. Dobra, tyle. Trochę mnie to zbulwersowało, no ale no, nie wiem, no kurczę, coraz więcej, jak WG czegoś nie wymyśli, kurczę, to i te aimboty z wyprzedzeniem, celowaniem w moduły i tak dalej, i te wszystkie warpaki, kurczę, co tam pokazują te tracery, kurczę, czerwona kulka się podświetla, gdzie artyleria strzela i tak dalej, no wiecie co, no, chyba przestaje mnie to dziwić, dlaczego tak coraz gorzej człowiekowi idzie w wocie, <laughs> bo coraz więcej właśnie takich pomidorków używa tych modów, haków, cheatów. Dobra, na razie tyle. Taki filmik informacyjny. Jak nie będziecie wiedzieli, o co chodzi w trakcie gry, to wiedzcie, że coś się dzieje z nowymi modami, hakami i tak dalej. <laughs> Na razie, cześć.